A pora teraz na naszego pierwszego gościa i naszą pierwszą rozmowę. Powiedziałam o tym, że będziemy mówić o naszej skórze, o tym, jak dbać o siebie zimą. No i też gość, który zna się na tym bardzo, bardzo dobrze. Z nami jest Izabela Tajstra z salonu Villa Urody w Tychach. Witam Cię, Izo, serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie przede wszystkim o tym, jak dbać o tą naszą skórę. No bo jest zima, to co powiedziałam, te temperatury mało chyba przyjazne naszej skórze, prawda?
Zdecydowanie tak, bo bardzo szybko można sobie przemrozić, odmrozić skórę, szczególnie jak jesteśmy troszkę dłużej niż y, potrzeba mhm. na świeżym powietrzu, czyli mówimy ferie, jesteśmy na nartach, y, wchodzimy z zimnego do ciepłego, więc trzeba wiedzieć tak naprawdę, co robić, jak zabezpieczyć. Nie trzeba wiele, ale trzeba o tym pamiętać, co robić.
To zacznijmy od tej sytuacji, kiedy jeszcze, załóżmy, nic złego się nie podziało, nie mhm. zobaczyłyśmy takich widocznych zmian na naszej skórze. Co możemy zrobić, żeby nasza skóra po prostu wyglądała ładnie, żeby ta zima udało się ją przejść bez większych problemów?
Powiem tak, najważniejszą rzeczą jest używać e, odpowiedniej pielęgnacji, czyli odpowiednia pielęgnacja to jest od zarania, mycie. Czym myjemy? Do, adekwatnie do potrzeb skóry. Jeśli to jest cera z tendencją do suchości, to wiadomo, przynajmniej dla mnie wiadomo i dla wielu innych osób też, że trzeba było spojrzeć w kierunku mleczek kosmetycznych, które zawierają lipidy, czyli to są komórki tłuszczowe, które po pierwsze będą z nami dalej działały zabezpieczająco i czyszcząco również. Mogą być to również i oliwki do mycia twarzy i oczywiście obowiązkowo tonik, bo przywraca nam P H. Mówiąc o tej podstawowej pielęgnacji.
Ale czekaj, muszę Ci przerwać teraz, bo czy ta pielęgnacja zimą różni się od pielęgnacji skóry latem?
Mhm.
Czy te kosmetyki powinny być trochę inne?
Troszeczkę. Tak, zdecydowanie tak, bo latem chcemy trosze jej pozwolić na to, żeby ona oddychała, tak? Poza tym mamy parowanie mhm. poprzez pory, pory są porozszerzane, więc nie można znowuż jej też obciążać. Więc jeśli dalej byśmy przeszły tym tropem P H, przywracamy tonikiem, używamy potem serum, a po serum załóżmy mamy krem odżywczy albo półtłusty, bo idziemy na narty, tak? No to umówmy się, że latem byśmy już tego nie zrobiły, bo trochę jest za dużo tej pielęgnacji tłustej, tak?
Ale zimą jak najbardziej.
A zimą jak najbardziej, z prostego względu, bo ona jest bardziej potrzebująca. Poza tym mróz działa ścinająco nam na skórek, tak? Zresztą same mamy y, y, tak naprawdę nieraz y, y, takowe sytuacje, gdzie y, jesteśmy na mrozie, wchodzimy do ciepłego i co czujemy? I nagle nam jest gorąco, mamy pąsy na twarzy i zaraz parujemy.
Tak, tak.
<laughs> Ciekawe dlaczego. <laughs>
<laughs> Ale właśnie, czy jeżeli tak się dzieje, to przychodzimy do domu, właśnie takie, wiesz, tak. Najpierw zmrożone, potem ta skóra nam wszystko zaczyna parować.
Taje.
E, tak, odtajamy z tego mrozu. E, no i czy mamy coś ekspresowo szybko robić ze sobą, czy pozwalamy tej skórze um, odtajać właśnie?
Ja bym proponowała taki Spokój, zachować spokój w tym momencie, bo nie nerwowo, oczywiście, bo to nie o to chodzi, że kiedy czujemy ten moment rozgrzewania, rzucamy torby, rozbieramy się, <laughs> idziemy się myć, Bóg wie co, maseczka szybko chłodzi.
Nie nerwowo. Aha.
Nie, to tak nie działa. Spokojnie, pozwólmy jej dojść do warunków, w warunkach, że tak powiem, pokojowych, do spokoju, a potem się zastanówmy, co robić dalej.
Mhm.
Pamiętajmy, że nasza skóra czytać nie potrafi, to jest bardzo <laughs> ważna informacja.
Niestety. <laughs>
Natomiast my, jako posiadaczki danych naszych skór, jesteśmy w stanie ocenić jej potrzebę.
Mhm.
Czy jeśli, dla logiki, jeśli jest gorąco nam na twarzy i ona ma potrzeby zupełnie inne, czy byśmy pomyślały o masce rozgrzewającej na twarz? No nie!
No nie do końca, nie do końca.
No dokładnie, więc tutaj
A która skóra, jaka skóra y, najlepiej znosi e, taką zimową temperaturę? Można coś takiego powiedzieć, że właśnie posiadaczki danej skóry e, będą lepiej znosiły zimę niż posiadaczki e, innego typu e, skóry?
hmm, to jest bardzo trudne pytanie wbrew pozorom. Powiedziałabym inaczej, najtrudniejsza skóra na mrozy to jest cera, która jest bardzo delikatna i naczyniowa. Rzeczywiście one wtedy bardzo szybko pąsowieją, te cery, są trudne i trzeba wiedzieć, ale da się z nimi oczywiście jak najbardziej funkcjonować. Natomiast czy jest taka skóra? Pewnie jest. Każda jedna normalna, fajna skóra, taka naprawdę na mrozy, to jest z grubą wyściółką, która lubi się przetłuszczać.
Mhm.
Takie są naprawdę też dobre.
No myślę też, że każda z nas właśnie, kiedy dba przez cały rok o siebie, to też zupełnie inaczej będzie znosiła e, tą zimę.
Ależ oczywiście.
A powiedz mi, co z zabiegami? Czy są jakieś zabiegi, które są dedykowane na tą zimową porę?
W wypadku, gdybyśmy zaczęły od tych trudniejszych, na przykład te naczynkowe, zawsze można wzmacniać naczynka właśnie czy zabiegami ultradźwiękowymi, czy nawet prądem galwanicznym, bo to jest też taka trochę praca, ile się wleje, tyle się otrzyma, tak? Z nimi trzeba pracować cały czas, żeby je ostudzać, wzmacniać, żeby one dalej nam nie strzelały. W wypadku, kiedy mówimy, że jest to cera, która jest grubsza w samej wyściółce swojej lipidowej, też z nią trzeba pracować.
Mhm.
Nawet choćby takimi zabiegami mezoterapeutycznymi, jak sama mezoterapia.
Mhm.
Pamiętajmy, że to jest fajny też okres rzeczywiście zimowy, gdzie można coś konkretniejszego zrobić, bo latem mamy wiele obwarowań, tak?
No latem na przykład kwasów nie można używać, prawda?
Ale jest pewna grupa, jest pewna grupa kwasów owocowych, oczywiście do tego trzeba wiedzy tak naprawdę, które można położyć latem, ale nam się obligatoryjnie utarło w głowie, że kwasy latem nie, bo to szkodzi, tak.
Czy nie? Czy są? No dlatego też to powiedziałam, widzisz? <laughs>
<laughs> Nie, ale jest pewna grupa. Rzeczywiście jest, zgodzę się z tym.
No ale przechodzimy do profesjonalistów i wszystko nam wytłumaczą. To jest najważniejsze, żebyśmy sama nie, nie decydowały o jakichś zabiegach, bo to się może potem po prostu źle skończyć.
Dokładnie.
Ja chciałam wrócić do tej naszej przygody z programem Być Kobietą.
Nie?
Jak oceniasz e, nasze uczestniczki? Bo przyszły tam dziewczyny, ja pozwolę sobie tak nazywać, bo tak też je nazywałam, bo się poznałyśmy. Przyszły dziewczyny z różnymi problemami. Czy taki udział w programie, nie wiem, telewizyjnym, gdzie są kamery, gdzie jest ekipa, e, gdzie są ludzie. E, Czy to, że kładą się dziewczyny przed tobą i pokazują twarz bez żadnego make-upu, e, z problemami często, jak ty to odbierałaś? Czy one poddawały się tym zabiegom bez żadnych, wiesz, problemów e, natury? Ojej, jak ja się pokażę wszystkim ludziom, którzy będą oglądać ten program?
Ninko, kochana, powiem Ci bardzo filozoficznie, że dla mnie każda z tych uczestniczek to była jak kwiatek róży. Ją trzeba było porozkładać, bo każda miała inne potrzeby. Myślę, że nie miały chyba z tym żadnego problemu dziewczyny, że właśnie bez make-upu, żeby się położyć. Natomiast największą trudnością było wydobyć z nich ten problem, który w nich gdzieś tam tkwił. Bo to, że czy dbała, czy nie dbała, czy była w trakcie, czy coś usłyszała, to gdzieś sama też to wychwyciłam. Natomiast zawsze jest najważniejsza i najbardziej istotna rzecz. Z czym mamy się zmierzyć w tym programie? I myślę, że w kolejnej edycji też będę miała taki fantastyczny temat. Nie lada y, trudny, ale myślę, że będzie łatwy sumarycznie.
Wiesz co, ale podziwiałam twoje podejście, bo e, to chyba też na tym polega, że ta osoba, która kładzie się przed tobą i faktycznie mówi o tych swoich problemach, musi ci ufać. E, To jest ważne, prawda?
Myślę, że za każdym razem, Nina, jest dokładnie tak samo, że trzeba nawiązać pewną rodzaju nić relacji, żeby móc się troszeczkę wyspowiadać, tak to ładnie nazwę. I przede wszystkim oczekiwania, trzeba je wysłyszeć, a ja jako fachowiec mówię, czy jestem w stanie sprostać, bo pamiętajmy, że jesteśmy fachowcami, ale nie jesteśmy wró- wróżkami. <laughs>
<laughs> Nasze panie cały czas mają okazję zgłosić się do programu, bo ruszamy z kolejną serią, więc zachęcamy do tego.
Tak, zapraszam.
Nasz mail kobieta małpa t v s kropka p l, informacje na naszym profilu facebookowym tam też się pojawiają, więc zachęcamy oczywiście. Można zrobić coś dla siebie, ba trzeba, nie tylko zimową, nie tylko letnią porą, ale cały czas warto zacząć, jeśli ktoś zapomniał o tej um, opiece nad samą sobą, to jest chyba ważne.
Tak, tak.
I za jeszcze jedna rzecz bardzo krótko, mianowicie cera zimą powiedziałyśmy, natomiast co z dłońmi?
Tak? A
Bo to jest, myślę, też wielki problem.
moje drogie panie, polecam noszenie rękawiczek przede wszystkim.
Po prostu.
<laughs> Dokładnie. I żeby to była rękawiczka, która jest mile wyściełana mhm. jakimś futerkiem od środka. To na pewno. Kremowanie dłoni, jeśli już jest większa potrzeba, to polecam. Są zabiegi też rzeczywiście w gabinetach, gdzie mówimy o karboksyterapii.
Mhm.
Nie jest rzeczą przyjemną, ale spektakularną.
Wiesz co, wcale nasze panie nie narzekały podczas programu, miały wykon- wykonywane.
Bo to widać było, że nie narzekały, one pięknie wyglądały po prostu.
Tak, tak. To był efekt taki, że same potem jeszcze wiem, że do dzisiaj zresztą mają kontakt z tobą. Więc to już jest, jest rozumie się samo przez się, że to jest zabieg, który działa.
Tak, tak, to prawda. Mezoterapia też jest polecana i parafina. Także mm, obowiązkowo na pewno wracamy rękawiczki. <laughs>
A tak jeszcze podpowiemy, po dłoniach bardzo widać wiek, więc warto o nie dbać.
Tak.
Iza, dziękuję Ci bardzo za te wiadomości.
Ja również dziękuję, Nina.
Już nie mogę doczekać się naszego spotkania podczas tej kolejnej edycji programu Być Kobietą. Izabela Tajstra, salon Villa Urody w Tychach była naszym gościem.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.